Cześć! Dzisiaj bardziej teoretyczny odcinek, a mianowicie przejdziemy sobie przez kilka struktur algebraicznych. Głównie po to, żebym przestał powtarzać, że nieistotne co to jest przestrzeń liniowa w innych odcinkach. No i przy okazji wyjaśni się też, dlaczego liczby rzeczywiste czy zespolone można określić mianem ciała, a kwaterniony Hamiltona nazywamy algebrą. Innymi słowy, staram się Was zachęcić do majsterkowania z matematyką, a ten odcinek możecie uznać za wizytę w sklepie z narzędziami. To od najprostszej, czyli od półgrupy. Potrzebujemy niepustego zbioru G i dwuargumentowej funkcji z G na G w G, którą będziemy nazywać działaniem. Najważniejsze jest tutaj, żeby to działanie było wewnętrzne, czyli jego wynik zawsze musi należeć do naszego zbioru G. Najprościej będzie to pokazać na przykładzie. Jeśli weźmiemy funkcję f z r kwadrat w r, daną jako a do b, to dla a równego minus 1 i b równego 1 druga już wychodzimy poza liczby rzeczywiste, więc taka funkcja nie jest działaniem wewnętrznym. Dobra, nagadałem się, to lecimy do wspomnianej półgrupy. Mamy zbiór G i działanie wewnętrzne kółeczko. Strukturę G kółeczko nazywamy półgrupą, jeżeli działanie kółeczko jest łączne w G. Łączne jest chociażby dodawanie liczb, ale odejmowanie już nie. Dalej, jeżeli dodatkowo istnieje element neutralny w G, to tą strukturę nazywamy monoidem. Element neutralny to taki element, który nie zmienia drugiego argumentu działania. Przykładowo 0 jest elementem neutralnym dodawania, a 1 mnożenia. Aha, element neutralny, jeżeli istnieje, to zawsze jest wyznaczony jednoznacznie. Jeśli dodatkowo każdy element ma element odwrotny, to naszą strukturę nazywamy grupą. Element odwrotny elementu A to taki element, że działając nim na A dostaniemy element neutralny. Przykładowo, dla liczby 2 elementem odwrotnym względem dodawania jest minus 2, a względem mnożenia 1 druga. I ostatnie w tej serii, jeżeli dodatkowo nasze działanie jest przemienne, to grupę nazywamy abelową. Myślę, że tu się obejdzie bez przykładu. Natomiast, jakby ktoś chciał nieco przećwiczyć, to może sobie przyporządkować do odpowiednich określeń następujące struktury. Liczby rzeczywiste bez zera z mnożeniem, liczby naturalne bez zera z mnożeniem, znowu liczby naturalne bez zera, ale tym razem z dodawaniem i kwaterniony bez zera z mnożeniem. Chwilę na zastanowienie, ewentualnie na zapauzowanie.
Odpowiedź za 3, 2, 1. Czyli tak, liczby naturalne z dodawaniem są półgrupą. Dlaczego? Ponieważ jakby z założenia dodawanie jest łączne. Natomiast elementem neutralnym jest 0, którego w naszym zbiorze nie ma. Natomiast jeżeli weźmiemy mnożenie, no to elementem neutralnym jest jedynka, którą jak najbardziej w tym zbiorze mamy. Natomiast nie jest grupą z tego względu, że żeby mieć elementy odwrotne, musielibyśmy mieć ułamki, których w zbiorze liczb naturalnych nie mamy. Jeśli chodzi o kwaterniony, to w ostatnim odcinku pokazałem, że one są nieprzemienne. Natomiast jakby występuje i dzielenie, i mamy element neutralny, czyli jedynkę, no i mamy łączność. No i naturalnie jakby liczby rzeczywiste bez zera, bo zero nie ma odwrotności, z mnożeniem są grupą abelową. Skoro mamy to, to lecimy dalej. Bierzemy niepusty zbiór R, dwa działania wewnętrzne, które będziemy nazywać dodawaniem i mnożeniem, i jeden wyluźniony element, który będziemy oznaczać jako 0. Nie mylić z liczbą 0, to jest tylko oznaczenie. Strukturę R z dodawaniem, mnożeniem i zerem nazywamy pierścieniem. Jeżeli R z dodawaniem i zerem jest grupą abelową, nazywaną grupą addytywną. I tak, element, który oznaczyliśmy jako 0, jest w tej grupie elementem neutralnym. I mamy rozdzielność mnożenia względem dodawania. To jest taka najbardziej ogólna definicja, natomiast dość standardowo zakłada się też łączność mnożenia, więc możemy powiedzieć, że R z mnożeniem jest półgrupą. Przy pierścieniach mogą jeszcze jednak istnieć dwie dodatkowe własności. Natomiast tutaj, inaczej niż wcześniej, może wystąpić którakolwiek z nich, obie lub żadna. I po prostu do słowa pierścień dodaje się odpowiednie określenie. Jedną z tych własności jest przemienność mnożenia. I mówimy wtedy o pierścieniu przemiennym. Drugą z nich jest istnienie elementu neutralnego mnożenia, który bez zaskoczenia oznaczamy jako 1. Ponownie nie mylić z liczbą, to tylko oznaczenie. I mamy wtedy, znowu bez zaskoczenia, pierścień z jedynką. Jeżeli mamy i przemienność, i element neutralny mnożenia, to mamy pierścień przemienny z jedynką. Zauważcie, że względem mnożenia mamy tutaj co najwyżej monoid, bo nie wspomnieliśmy nic o istnieniu elementów odwrotnych. W kwestii przykładów do samodzielnego sprawdzenia, kwaterniony z dodawaniem i mnożeniem stanowią pierścień z jedynką, a zbiór liczb całkowitych z dodawaniem i mnożeniem jest pierścieniem przemiennym z jedynką.
To wracając do naszych odwrotności mnożenia. Jeżeli do pierścienia przemiennego z jedynką dodamy ich istnienie dla wszystkich różnych od zera elementów, co upchniemy pod stwierdzeniem, że nasz zbiór R bez zera z mnożeniem stanowi grupę abelową, to mamy do czynienia ze strukturą zwaną ciałem. No i w tej definicji zwyczajowo zbiór oznacza się przez K, ale to tylko oznaczenie. Fakt, że liczby rzeczywiste z dodawaniem i mnożeniem stanowią ciało, jest dość oczywisty. W końcu definicja ciała wzięła się z chęci sformalizowania tych własności właśnie na liczbach rzeczywistych. W przypadku liczb zespolonych tutaj też nie ma wielkiej filozofii. Natomiast do sprawdzenia zostawiam to, czy liczby wymierne też tworzą ciało. Skoro mamy to, to nastał czas, żeby przejść do przestrzeni liniowych. Mianowicie bierzemy ciało K, niepusty zbiór V i dwa działania. Dodawanie elementów V i mnożenie ich przez skalar, czyli element z ciała K. Zanim przejdę do definicji właściwej, to wspomnę tylko, że elementy V nazywamy wektorami. Teraz, żeby nazwać V przestrzenią liniową, tudzież wektorową, nad K muszą być spełnione następujące warunki. Po pierwsze, V z dodawaniem musi być grupą abelową. Po drugie, mnożenie przez jedynkę z naszego ciała nie zmienia naszego wektora. Po trzecie, mnożąc dwa skalary przez siebie, a następnie przez wektor, dostaniemy to samo, co mnożąc najpierw jeden z nich przez ten wektor, a potem mnożąc przez drugi. Po czwarte, możemy rozbić mnożenie sumy dwóch skalarów przez wektor na sumę dwóch iloczynów tego wektora przez każdy z tych skalarów. I ostatnia rzecz, mamy rozdzielność dodawania wektorów względem mnożenia przez skalar. Tak, wiem, że ta definicja jest nieco bardziej skomplikowana, ale ona tylko tak wygląda i wbrew pozorom jest dość prosta w zastosowaniach. Zanim przejdziemy do ostatniej struktury na dzisiaj, jeszcze drobne uogólnienie przestrzeni wektorowej. Jeżeli w tej definicji weźmiemy pierścień przemienny z jedynką zamiast ciała, to dostaniemy strukturę nazywaną modułem. Tutaj w kwestii przykładu do sprawdzenia zostawiam stwierdzenie, że każda grupa abelowa jest modułem nad pierścieniem liczb całkowitych. Przy czym naszym dodawaniem jest tutaj działanie w tej grupie, co naturalne, a mnożeniem przez liczbę n jest dodanie n kopii tego samego elementu. A jak n jest ujemne, no cóż, w grupie mamy elementy odwrotne. I ostatnia rzecz na dzisiaj, czyli dlaczego określiłem kwaterniony algebrą nad ciałem liczb rzeczywistych. Tak, ten przykład zostawię do samodzielnego sprawdzenia. Zatem do definicji. Bierzemy przestrzeń liniową V nad ciałem K.
I jeszcze jedno działanie wewnętrzne w V, które nazwiemy mnożeniem wektorów oraz wyróżniony element oznaczony jako 1. V z tym działaniem i elementem nazwiemy algebrą łączną z jedynką nad K, jeżeli spełnione są warunki. Po pierwsze, łączność. Po drugie, istnienie wspomnianej jedynki, czyli elementu neutralnego naszego mnożenia. Po trzecie, rozdzielność mnożenia względem dodawania wektorów. I po czwarte, nieistotne, czy najpierw mnożymy wektory przez siebie i dopiero potem przez skalar, czy odwrotnie. I ostatnie wtrącenie. Algebrę nazywamy algebrą z dzieleniem, jeżeli wszystkie wektory poza zerowym mają element odwrotny mnożenia. I jak mówiłem, sprawdzenie, że kwaterniony stanowią algebrę z dzieleniem nad ciałem liczb rzeczywistych, zostawiam Wam jako ćwiczenie. I na tym skończę na dzisiaj. Dzięki za wytrwanie do końca. Jeżeli podobał Ci się odcinek, to rozważ zostawienie łapki w górę i suba, jeżeli jeszcze nie subskrybujesz. Do następnego, cześć!